Dzisiaj kontynuujemy naszą serię z rzeczownikami. No i nie owijając w bawełnę, ruszamy do przodu. Mir schwindelt, czyli kręci mi się w głowie. Mir schwindelt. Sie hat nur den Kopf geschüttelt. Ona tylko pokręciła głową. Sie hat nur den Kopf geschüttelt. Jak widzicie, czasownik schütteln oznacza potrząsać. Nicht mit dem Kopf durch die Wand. Głową muru nie przebijesz. Nicht mit dem Kopf durch die Wand. Fällt dir etwas ein? Przychodzi ci coś do głowy? Fällt dir etwas ein? Jak zauważyliście, wszystkie zwroty dzisiaj, bo nie uprzedzałem na początku, będą z, z rzeczownikiem głowa. Nawet jeśli w języku niemieckim ten wyraz Kopf nie będzie występował. Bardzo fajny zwrot. Fällt dir etwas ein? Coś ci przychodzi do głowy? Mir fällt nichts ein. Nie przychodzi mi nic do głowy. Mir fällt nichts ein. Jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z czasownikiem einfallen. Wchodzić do głowy, przychodzić do głowy. Er lässt sich alles gefallen. Czyli on pozwala sobie wchodzić na głowę. Er lässt sich alles gefallen. Czyli w dokładnym tłumaczeniu bym nawet powiedział, że on pozwala sobie na to, żeby wszystko się mu podobało. To takie swobodne tłumaczenie sobie możecie w jakikolwiek inny sposób zapamiętać to. Er lässt sich alles gefallen. Der Wein ist ihm zu Kopf gestiegen. Wino uderzyło mu do głowy. Der Wein ist ihm zu Kopf gestiegen.
Ich muss mich um alles kümmern, wie immer. Jak zwykle wszystko na mojej głowie. W dokładnym tłumaczeniu, jak widzicie, muszę się o wszystko troszczyć jak zawsze. Ale jest to tłumaczenie właśnie tego idiomatycznego zwrotu, że wszystko jest na mojej głowie. Ich muss mich um alles kümmern, wie immer. Verwirre mich nicht. Nie mieszaj mi w głowie. Verwirre mich nicht. Mache dir keinen Kopf darum. Nie zawracaj sobie tym głowy. Mache dir keinen Kopf darum. Es liegt mir immer im Kopf. Wciąż chodzi mi to po głowie. W dokładnym tłumaczeniu leży mi to ciągle w głowie. Es liegt mir immer im Kopf. Ich weiß nicht, wo mir der Kopf steht. Mam urwanie głowy. Czyli zobaczcie, jak to ciekawie brzmi po niemiecku. Nie wiem, gdzie mi stoi głowa. Ich weiß nicht, wo mir der Kopf steht. Mam urwanie głowy. Nur nicht den Kopf verlieren. Nie trać głowy. To jest taki zwrot, jakbym tutaj, zobaczycie sobie, bezokolicznikowy. Nur nicht den Kopf verlieren. Er ist das Oberhaupt der Familie. On jest głową rodziny. Er ist das Oberhaupt der Familie. Strenge deinen Kopf an. Rusz głową. Czyli wyślij swoją głowę. Wysil. Taki czasownik wysilać. Strenge deinen Kopf an. Rusz tą głową.
Der Chef hat ihm den Kopf gewaschen. Szef zmył mu głowę. Der Chef hat ihm den Kopf gewaschen. Kopf hoch. GŁOWA do góry. Nie przejmuj się. Kopf hoch. Zwei Köpfe wissen mehr als einer. Co dwie głowy to nie jedna. Znowu ciekawe tłumaczenie, zobaczcie. Dwie głowy wiedzą więcej niż jedna. Zwei Köpfe wissen mehr als einer. Co dwie głowy to nie jedna. Ich zerbreche mir den Kopf über die Lösung. Łamię sobie głowę nad rozwiązaniem. Ja tu napisałem łamałem, ale to jest czas teraźniejszy. Ich zerbreche mir den Kopf über die Lösung. Gdyby było w czasie przeszłym, to mówcie ich zerbrach, bo jest to czasownik nieregularny. Ich zerbrach mir den Kopf über die Lösung. Łamałem sobie głowę nad rozwiązaniem. Von Kopf bis Fuß. Od stóp do głów. Jak widzicie, po niemiecku jest od głowy do stopy, czyli jest liczba pojedyncza. Po polsku mamy liczbę mnogą. No i tutaj nie mamy, zaczynamy od głowy. Von Kopf bis Fuß. Er steckt ihn in die Tasche. Bije go na głowę. W niemieckiej wersji, zobaczcie, to jest ona wsadza go do Tasche, to może być albo torba, albo kieszeń. Ja bym tutaj był za kieszenią. Ona wsadza go do kieszeni, tak? Czyli bije go na głowę, wsadza go do kieszeni. Eee, on albo ona, prawda? Bo ja napisałem akurat er, ale może być inna osoba, oczywiście sie, ona na przykład. Sie steckt ihn in die Tasche. Ona go bije na głowę. Jest lepsza po prostu w czymś.
Er hat kein Dach über dem Kopf. On nie ma dachu nad głową. Tu akurat bardzo łatwy zwrot. Tak jak po polsku. Er hat kein Dach über dem Kopf. Pro Kopf. Na głowę. Zwei Stück pro Kopf. Ileś tam sztuk na głowę na przykład. Kopf oder Zahl? To takie polskie orzeł czy reszka. Jak wiemy, na nomina-, nominały na monetach euro nie mają ani orła, ani reszki, ale wtedy mówimy Kopf oder Zahl. Er hat sich den Kopf gestoßen. Uderzył się w głowę. Er hat sich den Kopf gestoßen. Ich stelle mich auf den Kopf um. Stanę na głowie, żeby... Po niemiecku jest postawię się na głowie. Tak? Zobaczcie. Postawię się na głowie. Ich stelle mich auf den Kopf, um dir zu helfen. Aby ci pomóc. Na przykład. Oczywiście to zakończenie w waszej gestii. Sie fassten sich am Kopf. Chwycili się za głowę. Jak coś zobaczyli takiego niesamowitego, prawda? Nie wiem, może na meczu ktoś nie strzelił karnego i o, sie fassten sich am Kopf. Chwycili się za głowę. Jak można było tego nie wykorzystać? Sie vertritt mich immer den Kopf. Ona ciągle zawraca mi głowę. Sie vertritt mich immer den Kopf. Sie zerbricht sich den Kopf. Ona łamie sobie głowę. Chyba dwa razy wam napisałem ten zwrot. Tak mi się coś wydaje. Sie zerbricht sich den Kopf.
Er hat sich in den Kopf gesetzt, dass. A wbił sobie do głowy, że. Er hat sich in den Kopf gesetzt, dass wir morgen das Besuch erwarten. Czyli wbił sobie do głowy, że jutro spodziewamy gości. Dass wir morgen Besuch bekommen. Że jutro spodziewamy się gości, że to jutro przyjdą. Ohne Kopfbedeckung. Z gołą głową, czyli bez nakrycia głowy w dokładnym tłumaczeniu. Ohne Kopfbedeckung. Der Hitzkopf. Gorąca głowa. Er ist Hitzkopf. Er hat Köpfchen. On to ma głowę na karku. Er hat Köpfchen.